Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Chłodnica oleju w Mercedesie EW211 z lat 2002 do 2008 to kluczowy element systemu chłodzenia, który zapobiega przegrzaniu silnika. Z czasem może zająć nieszczelności, co prowadzi do utraty oleju lub jego zanieczyszczenia. Aby to naprawić, potrzebujesz nowej chłodnicy, odpowiednich narzędzi i chwilę czasu. Zacznij od odłączenia kanałów zasilających olej i chłodziwem. Użyj kluczy imbusowych i grapa, aby odblokować mocowania. Następnie usuniesz stary element, uważając na ostre krawędzie. Następny krok to czyszczenie powierzchni montażowych i montaż nowej chłodnicy, ściśnięcie mocowań i podłączenie rur. Zalecam sprawdzenie połączeń na nieszczelność po włożeniu oleju do silnika. Jeśli nie jesteś pewien, skonsultuj się z instrukcją producenta lub mechanikiem. Chłodnice dostępne są w wielu sklepach, ale upewnij się, że pasują do Twojego modelu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.